Wtorek, 14. tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju mamy ciekawy opis, jak Jakub walczy z kimś przez całą noc. Walczy z aniołem, walczy samym Bogiem. Skutek tej walki, bo nie chce puścić tego nieznajomego towarzysza, chce, żeby mu objawił imię, chce, żeby mu pobłogosławił. Skutkiem tej walki jest to, że mu zwichnął staw biodrowy i do końca życia będzie kulał, będzie po prostu kuśtykał, będzie miał trudność jakąś, można powiedzieć, pamiątkę po walce z wysłannikiem Boga czy z samym Bogiem. Przedziwna scena, przedziwna, można powiedzieć, tajemnica, ale w jakimś sensie też pokazująca, że człowiek czasami w życiu do końca życia nosi skutki swojej walki, swoich uporów, czy swojego takiego ryzyka. Nieraz zapisujemy się na studia, chcemy skończyć jakiś kierunek, ale po paru latach się nie udaje. Prowadzimy jakiś biznes, to się wszystko rozlatuje. Wchodzimy w jakąś relację, wydaje się, że to się da poukładać, a potem nawet 3-4 lata chodzą przed ślubem i się to wszystko gdzieś kończy. Człowiek sobie zadaje pytanie, czy to się opłacało? No nie, ale ostatecznie mówi, to chyba było warto. Że czasem są pewne rzeczy w życiu, które się nie opłacają, ale które warto, po prostu warto. Warto dlatego, żeby powiedzieć tak, ja to zrobiłem, ja zaryzykowałem, ja zdecydowałem. Inaczej to byśmy siedzieli w domu i nic po prostu nie wiedzieli. To jest taki obraz człowieka, który wraca ranny z wojny, mówi warto, warto było, nawet jeśli się to nie opłacało. Wraca z powstania styczniowego, listopadowego, przegranego i mówi warto było, warto było, czy z powstania warszawskiego, chociaż to się nie opłacało. I to jest taka scena, która też pokazuje, że w życiu człowiek, który żyje, no, ma na sobie rany. Człowiek, który walczy o coś, ma też takie skutki tej walki, że nie da się przeżyć tak całego życia, żeby człowiek był nietknięty i delikatny, można powiedzieć, i jakoś taki całkiem poukładany, że nosimy w sobie rany, nosimy w sobie te pobicia, nosimy w sobie te kolce otwarte nieraz na naszym ciele, które świadczą o tym, żeśmy naprawdę walczyli o coś, co było dla nas ważne. Nie chodzi o to, żeby w życiu nie mieć ran. Chodzi o to, żeby w życiu próbować walczyć o to, co dla nas jest ważne. Psalmista jest bardzo pewny swojej niewinności. To jest niesamowite, jak po prostu jest pewny tego, że Pan Bóg jak zbada go, to choćby go doświadczył ogniem, to nieprawości we mnie nie znajdziesz. Ja jestem w porządku. We mnie po prostu wszystko jest całkowicie w porządku. I tak się człowiek zastanawia, skąd on jest taki pewny siebie.
Ale piękne jest to, co mówi, niech wyrok o mnie wyjdzie od Ciebie. Owszem, ja mam wrażenie, że jestem niewinny, ale chciałbym, żeby Twój wyrok wyszedł od Ciebie, nie ode mnie. My bardzo często sami sądzimy siebie albo przejmujemy się tym, co ludzie o nas mówią. Tak samo też sądzimy innych i zwracamy uwagę na to, co inni mówią o innych. Natomiast jest w tym jakaś taka fundamentalna sprawiedliwość, że człowiek mówi, nie, nie, Panie Boże, to Ty wiesz, jaka jest prawda. Ty, lekarzu, najlepiej wiesz, co z chorobami. Ty, Boże, najlepiej wiesz, co jest z prawdą. I powiem wam szczerze, że coraz częściej tęsknię za sądem ostatecznym, tęsknię za tym czasem, kiedy pewno wiele będę też cierpiał z powodu własnych nieprawości, z powodu własnych grzechów, ale gdzieś będę jakoś głęboko przekonany, że Bóg to najlepiej poukłada po Bożemu. Bo my jak się zaczynamy sądzić, jak my zaczynamy po prostu wyciągać, i to nie wszystkie grzechy, ale tylko takie, które nam pasuje, albo chować te, które nam nie pasuje, to naprawdę to robimy przy tym dużo krzywdy. Chcąc sprawiedliwości, sami zadajemy niesprawiedliwość. Chcąc uratować ludzi przed krzywdami, krzywdzimy jeszcze innych. Wiadomo, że trzeba jakoś sądzić na tym świecie, ale chyba ta wiara w to, że Bóg potrafi nas osądzić ostatecznie, że wyrok powinien od Niego wypaść, wyjść i że tak naprawdę nie możemy co ufać sądom ludzkim, jest jakąś taką podstawową prawdą wiary. My jesteśmy tylko ludźmi i naprawdę możemy się pomylić na wiele sposobów. Bogu zostawmy ostateczny sąd nad każdym, naprawdę nad każdym człowiekiem, tym bardziej nad nami. W Ewangelii Mateusza w 9 rozdziale czytamy fragment o tym, jak Jezus leczył wszystkie choroby, nauczał w synagogach i faryzeusze mówili, wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. I tak słuchasz to i mówisz, jak to jest, że ludzie tak bardzo pobożni, ludzie tak blisko Pana Boga, ludzie zachowujący tyle przykazań, jak oni mogą w tak świętym człowieku widzieć zło? Jak mogą w tak czystym dobru widzieć po prostu diabła? Dlaczego po prostu nie potrafią zobaczyć, że Jezus robi dobro? Dlaczego? Co takiego jest w człowieku, że potrafimy nawet samego Boga oskarżyć? Co takiego jest w człowieku, że nawet to, co najświętsze, potrafimy nazwać grzechem? Co takiego jest w człowieku? Człowiek ma wolność nie tylko grzeszenia, człowiek ma wolność również takiego kłamstwa, które z najlepszej prawdy zrobi coś, co jest oszustwem. Więc to nie jest tak, że gdybyśmy się starali, gdybyśmy byli lepsi, gdybyśmy bardziej kochali dzieci albo parafian, to wszyscy by nam uwierzyli. To nieprawda. Jeżeli Jezus nie przekonał ludzi, i to bardzo, byśmy powiedzieli, religijnych, to nikt z nas nie jest w stanie przekonać. Jeżeli Jezus po prostu nie był w stanie przekonać do siebie większość Izraela, to nikt w stanie nie jest przekonać. Tajemnica wiary i niewiary leży gdzieś w sercu ludzkim, które nie jest uprzedzone i które jest otwarte na Boże działanie bez względu na to, jacy apostołowie działają. Natomiast jeżeli człowiek jest uprzedzony, jeżeli człowiek jest złośliwy, jeżeli człowiek nie chce, to naprawdę nawet mu Pan Bóg nie pomoże.
I nie ma co zrzucać na Pana Boga, tylko sobie nieraz zadać fundamentalne pytanie, czy ja jestem faryzeuszem, który w każdym dobru szuka zła, czy jednak jestem Bożym człowiekiem, który widzi zło na tym świecie, ale stara się widzieć w ludziach przede wszystkim dobro. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.